Witam Was serdecznie. To już jest mój trzeci film i mam nadzieję, że dotrwaliście do tego momentu. To, co chciałbym Wam dzisiaj pokazać, jest naturalnym rozwinięciem koncepcji poprzedniego mini projektu, czyli zegara, który pokazywałem Wam poprzednim razem. Tym razem nawet tematyka będzie podobna, ponieważ będziemy odliczać czas, zaimplementujemy prosty minutnik. Wykorzystałem tutaj sprawdzoną już, sprawdzony szablon do implementacji maszyny o skończonej liczbie stanów. Dodatkowo rozwinąłem koncepcję liczników B C D, dzięki czemu udało mi się zaimplementować dosyć ciekawy sposób nastawiania liczników, w tym przypadku minutowego i sekundowego. Ale zanim o szczegółach na temat nastawiania, co wydaje mi się jest najciekawszą częścią tego filmu, powiedzmy sobie coś o połączeniach tutaj na płytce. Tak jak w przypadku zegara, używamy dwóch przycisków. One są połączone tutaj do przycisku S trzy i S pięć, a ja, tak jak poprzednio, dla wygody i prostoty będę nazywał je prawym i lewym. Co tu jest nowe, to to połączenie. Podłączyliśmy buzzer do mikrosterownika. No cóż, musimy jakoś generować alarm. Ponadto mamy wyświetlacz siedmiosegmentowy, który omawiałem w pierwszym filmie. Skorzystam ze sprawdzonych już schematów i użyję tej płytki z pleksji, żeby nieco przytłumić nasz wyświetlacz. Dla tych, którzy nie oglądali moich wcześniejszych filmów, tylko krótkie wyjaśnienie, że muszę tak naprawdę wybierać pomiędzy nienaturalnie prześwietloną matrycą a migoczącym wyświetlaczem i z dwojga złego wybieram to drugie. Dobrze. Zasilam teraz zestaw uruchomieniowy i zaczynamy. Nasz minutnik zgłasza nam się z jakimś defaultowym czasem. Ja arbitralnie przyjąłem, że jest to pięć minut. On jest w tej chwili w stanie gotowości i właściwie możemy go wyzwolić i zróbmy to. Naciskam teraz prawy przycisk i minutnik zaczyna nam odliczać. Teraz każde kolejne naciśnięcie prawego przycisku powoduje na zmianę wstrzymanie i wznowienie odliczania. Jeśli chcemy minutnik zresetować, naciskamy lewy przycisk i przechodzimy z powrotem do stanu gotowości z wartością taką, jaka była wcześniej ustawiona. No dobrze, teraz możemy pokazać, jak się nasz minutnik nastawia. Przyciskam lewy przycisk i przechodzę do trybu nastawiania licznika sekundowego. Ja najpierw na sucho niejako przelecę cały cykl. Ja myślę, że to Wam naświetli ideę, jaka temu wszystkiemu przyświeca.
Najpierw inkrementujemy jednostki, a później przechodzimy rząd dalej i zwiększamy liczbę dziesiątek. Dobrze, jak to w praktyce działa? Spróbujmy ustawić wartość piętnaście. Najpierw piątka, a teraz jeszcze dołożymy dziesiątkę. O, właśnie tak. Naciskamy lewy przycisk i przechodzimy do trybu nastawiania licznika minutowego. No cóż, piętnaście sekund tak naprawdę to nie pokazuje siły tego sposobu. W związku z tym teraz postaram się ustawić tutaj maksymalną wartość, czyli dziewięćdziesiąt dziewięć minut. Najpierw jedna dziewiątka, a potem druga. Jeszcze chwilka i gotowe. No chyba nie muszę nikogo przy-, yy, przekonywać, że tak jest dużo szybciej niż w sposób tradycyjny. Yy, dobrze, teraz dla celów naszej prezentacji no dziewięćdziesiąt dziewięć minut to zdecydowanie za dużo. Ustawmy z powrotem, no może nie z powrotem, ale ustawmy wartość jeden, jedną minutę. Ok. Jeszcze raz naciskam lewy przycisk, wchodzimy do stanu gotowości, wyzwalamy minutnik i czekamy. A ja w międzyczasie opowiem Wam jeszcze o tym hmm, cudownym sposobie. Tak naprawdę pomysł nie jest mój. Ja to podejrzałem no już paręnaście lat temu, jak jeszcze byłem studentem. Mieliśmy laborkę z urządzeń automatyki i męczyliśmy jakiś wolno stojący mikroprocesorowy regulator P I D. On miał bardzo prosty interfejs w postaci takiego czterocyfrowego wyświetlacza i przycisków. I właśnie tam nastawianie parametrów odbywało się według tego schematu. Tak bardzo mi się to spodobało i tak mocno mi się wryło gdzieś tam w pamięć, że jak tylko kupiłem sobie zestaw uruchomieniowy, po prostu nie mogłem sobie odmówić przyjemności zaimplementowania czegoś takiego. To na pierwszy rzut oka może wydawać się niewygodne. Na pewno trzeba zmienić troszeczkę sposób myślenia przy, przy nastawianiu wartości, ale naprawdę statystycznie rzecz biorąc jest to dużo, dużo szybciej. Dobrze, my tutaj pomału, acz sukcesywnie zbliżamy się do alarmu. Jeszcze tylko parę sekund. A właśnie, i mamy alarm. Na wyświetlaczu na przemian przedstawiany jest interwał, który wcześniej sobie ustawiliśmy i napis time. No czy to przypomina time? Nie wiem, ocencie sami, ale tak jak mówiłem przy okazji realizacji mojego pierwszego filmu, e, pokazywanie liter, niektórych przynajmniej liter na wyświetlaczu siedmiosegmentowym, no wymaga sporej pomysłowości i sporej wyobraźni. Dobrze, alarm trwa tak naprawdę pięćdziesiąt dziewięć sekund i po tym czasie on się wyłącza. Oczywiście możemy to przyspieszyć, naciskając lewy przycisk. Timer wchodzi nam, na, wchodzi nam w tryb gotowości. Możemy teraz nastawić nową wartość, możemy go ponownie wyzwolić. No i tak w kółko. Dobrze. To tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam za uwagę. Chciałbym bardzo gorąco zachęcić do obejrzenia kolejnego filmu. Obiecuję, że nie będzie już nic na temat odmierzania czasu. Zupełnie zmieniamy temat. Postaram się zmierzyć, powiem szczerze, z dość wyświechtanym tematem, ale myślę, że pokażę zupełnie inne spojrzenie i inny sposób realizacji i myślę, że to może być dla Was ciekawe. Tak więc jeszcze raz dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnego filmu.